Więc wszyscy się czujemy tak, jak się czujemy.
Wentylacje nie działają, piece nie działają, kominy nie działają, nic w tej kamienicy nie działa.
Tak.
Tak jak obiecywaliśmy, wracamy na Łagiewnicką osiem do miejsca, gdzie od lat ży- mieszkańcy żyją w skandalicznych warunkach. Grzyb na ścianach, postępujące pęknięcia, wilgoć i zły stan techniczny budynku. Trzypiętrowa kamienica została oficjalnie wyłączona z użytkowania, a pomimo to nadal mieszkają tu starsze osoby i rodziny z dziećmi. To tykająca bomba z opóźnionym zapłonem. Oto jak wygląda życie w tej zagrzybiałej i pękającej ruinie, spytamy dzisiaj jej mieszkańców. Panie mieszkają w tej kamienicy i e, kiedy po raz pierwszy pojawiły się poważne problemy ze stanem technicznym budynku?
Od kilkudziesięciu lat.
Tak, kilka, tak, o już z dziesięć spokojnie.
Tak.
Ja więcej.
Także
Ja tu mieszkam czterdzieści sześć lat, czy siedem teraz.
A ja prawie
Wszystko,
I
sześćdziesiąt.
wszystko dzieci.
problemy były od samego początku.
Ja siedemdziesiąt pięć.
A jak to się objawiało?
No nikt nic nie robił z tą kamienicą.
No tu nic nie robią.
Ani nie malowane, ani nic nie naprawiane.
Nic, nic. A jak wzywamy techników, to odwracają się.
Dosłownie. Mają to w nosie.
Do tego, do tego dojdziemy, do tego dojdziemy. A czy prawdą jest, że wasza kamienica wyłączona jest z użytkowania?
Tak.
Jeśli tak, to od kiedy?
Już teraz tak. Tak.
Od
od grudnia.
Od listopada,
tamtego roku, od listopada.
Od listopada.
dwudziestego ósmego listopada.
Tak, bo ja składałam papiery w Urzędzie Miasta, to w listopadzie
Nam przynieśli
W listopadzie, jeden, którego?
musiałam złożyć. W listopadzie.
czwartego czy trzeciego listopada.
Do któregoś tam listopada, osiemnastego chyba było, termin składania akt tych dokumentów do Urzędu Miasta Łodzi.
Dokumentów.
I do czego były te, w jakim...
Ro-, rozbiórka mieszkań, domu.
To zły stan techniczny budynku.
Aha. A coś w zamian państwu, paniom zaproponowano jakieś mieszkania?
Nie, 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 nie.
Nic, nic a nic, nic.
Powiedzieli, że przez najbliższe pięć lat nam nie mamy możliwości wyprowadzki stąd, bo nie ma mieszkań komunalnych przecież.
Panie powiedziały, że trzeba się wpisać. Trzeba było złożyć wnioski.
No, patrząc na to, co się buduje i remontuje w Łodzi, to chyba są, tylko że może nie dla pani.
O lokale
No nie ma.
No wie pan, powiedziała mi pani, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Ja słyszałam, że się nie buduje komunalnych w ogóle.
No, obiecują mieszkania komunalne od wielu lat, ale to tylko obiecanki, tak?
No to obiecanka, cecanka, tego pięknego.
Daj Boże zdrowie.
A nie, nie czują się panie właśnie zbywane przez Urząd Miasta, przez Zarząd Lokali Miejskich?
Bardzo lata.
Cały czas.
Za każdym razem jest to samo. Co byśmy nie zgłaszali, gdzie byśmy nie dzwonili, po prostu nas odsyłają z kwitkiem.
Tylko teraz to wyższe komorne płacenie.
Żadnej interwencji, tak jak rozmawialiśmy, dziesiątego maja był wzywany nadzór, bo kamienica się sypie, ściana mi pękła w domu. Niestety do dnia dzisiejszego nikt nie przyjechał, zagrożenie było życia bądź zdrowia. My nie jesteśmy od tego.
Przecież pani się na tym nie zna, tak?
Tak, żeby to kontrolować, nikt nie przyjechał, nie skontrolował. Jakbyśmy spadli, nikt by nawet...
Czyli jakby życie, życie pań, pań, pań rodzin jest nie, nieistotne dla, dla urzędników.
Na to wygląda.
Nie, ich to nie obchodzi.
Na to wygląda. Że czekają, aż dojdzie do tragedii. W zeszłym roku nadzór budowlany chodził po całej kamienicy, sprawdzali stan mieszkania.
Robili zdjęcia.
Przyjeżdżali geodeci, do dnia dzisiejszego nie są,
I na tym się zakończyło.
To się skończyło.
nie są podstawiane belki, nic nie
Mia,
No właśnie,
jest zrobione.
miały być.
właśnie chcę do tych nawiązać do tych belek. Kiedy padła taka obietnica, że y, kamienica zostanie podparta belkami?
W tamtym roku, w ubiegłym roku, o, w okolicach wakacji.
W zeszłym roku, bo to się tamta strona się śmieje, tamta strona.
I to też, i to też, y, i to też obiecał Z L M?
Tak, no od, oni wysyłali swoich ludzi, tak?
Aha, no czyli, czyli notorycznie kłamią, czyli notorycznie kłamią i panie są
Czyli ktoś od nich.
Przyjechali, popatrzyli, poszli.
zbywane.
Jesteśmy zbywani. Do dnia dzisiejszego nic się nie wydarzyło, nikt niczego nie zrobił. Zostaliśmy pozostawieni sami sobie.
Dach robili nie da.
A czy uważają panie, że uzupełnianie pęknięć w ścianach pianką montażową
Janko. Guzik dalej.
to rozwiązanie, które, które daje poczucie bezpieczeństwa?
Nie.
Nie, na pewno nie.
Nie jest to żadne bezpieczeństwo i nie wiem, kto kończył szkołę, żeby wymyślić takie coś, bo nie można tego inaczej nazwać.
No przecież, przecież,
Nie wiem, czemu to miało służyć. Chyba do ozdoby.
Może, może budynek, może ściany miały się skleić.
przecież to między, między jednym a drugim mieszkaniem to tak ręka wchodziła.
No możliwe, no.
W jaki sposób y, warunki panujące w tej kamienicy wpływają na państwa zdrowie?
To się rozsypało.
Czy są państwo świadomi, że mieszkanie w takich warunkach może przyczynić się do rozwoju chorób nowotworowych i,
Jak słychać.
Ja tutaj przykład w kamienicy sąsiadki na pierwszym piętrze, która wywalczyła mieszkanie, tak?
i, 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 negatywnie, i negatywnie wpływać na wasze...
Ze względu na to, że grzyb był tak olbrzymi, że pogarszał się jej stan zdrowia.
A miała raka.
No, a miała raka. No, to jest raz, że dla zdrowia strach, a dwa, tak jak ja mieszkam na parterze z dziećmi.
Ale no dostała. Walczyła i dostała.
Kamienica od góry się posuwa, cegły wypadają, są pęknięcia, no przecież jak to runie, to runie na mnie i na dzieci.
Potrzebna żyje.
I kto mi wtedy życie dzieci odda albo moje zdrowie?
Dokładnie.
Wszędzie mamy wilgoć, więc wszyscy się czujemy tak, jak się czujemy. Po prostu mieszkamy już tyle lat, że już się przyzwyczailiśmy do pięknego zapachu, nie?
A ściany, ściany zawilgocone przyczyniają,
Wszędzie.
Śmierdzi wszystko
Wszędzie jest
przyczyniają się do, do...
wszędzie.
Że się dba, bo co roku trzeba malować, bo wszystko wychodzi.
Śmierdzi wilgocią.
Mhm.
Są czarne, no.
Zimno w tych chałupach, o Matko Święta.
Ja mam ścianę szczytową z tej strony na parterze, więc też jest ciemno.
A jak jest zimą z paleniem?
Ciepło, ciepło jest.
Oj, zimno.
Ja płaciłam tysiąc dwieście złotych za miesiąc, ogrzewając elektrycznie po prostu, na czwartym piętrze mieszkam.
Grzejniczki.
Ale nie będę paliła ognia, bo ja nie mam siły nosić węgla teraz.
Ja na trzecim.
Nie no, to jest zrozumiałe, bo przecież...
To co hodowla grzybów.
Ale tysiąc dwieście, żeby było ciepło w mieszkaniu, żeby było dwadzieścia trzy stopnie.
Tylko bierzmy pod uwagę, że, że część lokatorów ma wyłączone piece z użytku,
U nas, u nas też komin jest wyłączony.
bo się wszystko
Wszystkie
Kom, komin
zapadło.
są niedrożne.
wyłączony.
Mogę panu pokazać, jak wygląda mój sufit w tej chwili.
Mhm. I na koniec, półtora roku temu była Telewizja Polska. E, poruszano sprawę waszej kamienicy.
Tak.
E, w programie wzięli udział radni.
Trójka jak było, to była.
Była też, była też obecna pani poseł, pani Agnieszka Wojciechowska-Van Heukelom.
Tak.
Czy od tamtej pory cokolwiek się zmieniło?
Nie.
Nic, nic, kompletnie
Tylko się
Poza tym, że
nic.
pogorszyło.
dostaliśmy na piśmie, że kamienica jest wyłączona z użytku, no to nie.
Nic.
Czyli tylko to się zmieniło.
Tak.
A żadnych obiecanek...
Nic, kompletnie.
Nic.
Nie, pani powiedziała w urzędzie, jeżeli nie będzie mnie na liście w tym roku, to proszę y, dzwonić, czy będzie pani w marcu przyszłego, no a jak pani nie będzie, to niech pani złoży wniosek. A jak do tego momentu dojdzie do tragedii?
Przepraszam, czy ja jeszcze mogę coś dodać?
Jasne.
Bo ja miałam taką sytuację.
Tu jest właśnie, to jest właśnie czas dla państwa, żeby państwo zwrócili się też do urzędników, do, może do pani prezydent.
No, ja miałam taką sytuację, że u dzieci w pokoju jest łóżko piętrowe, bo jest dwójka dzieci. To łóżko, niech pan mi uwierzy, możemy iść, mogę pokazać, wrosło mi w podłogę.
Wpadło do pod...
Nie, wrosło mi w podłogę. Ja nie, ja nie mogłam wyjąć, podarłam wykładzinę, okazało się, że tam już jest dziura, jakbym wpadała w ziemię, tak? Zawiadomił, jeszcze wtedy był nasz pan administrator, zawiadomiłam pana administratora, przyszedł. Słuchajcie, zaproponowali mi wylewkę i obróbka okiennic,
Mhm. Zimą.
W okresie zimowym.
ale w domu, tak? Ja miałam być w domu.
Zimą.
Ja mówię, to poproszę o mieszkanie zastępcze, tak? Ja się wyprowadzę na ten czas, zrobicie tu remont.
Mhm.
I ja nie wyraziłam na to zgody, powiedziałam, że nie ma takiej możliwości. Ja mówię, co mam w bramę meble postawić i z dziećmi w bramie mieszkać? Mówię, jak wylewka przy piecach akumulacyjnych zimą, to będzie schła, nie wiem, trzy miesiące, tak?
Nie tylko to, bo tak jak mówię, wentylacje nie działają, piece nie działają, kominy nie działają, nic w tej kamienicy nie działa.
Tak. Nie. Nic.
Nikt nas nie słucha.
Będziemy piekli.
Szanowna pani prezydent, pani dyrektor lokali miejskich, panie na pewno nie wiedzą, co tutaj się dzieje. Te panie bardzo serdecznie panie zapraszają.
Zapraszamy
Przyjdźcie, zobaczcie, jak tutaj
Do mieszkań.
do
ludzie
Do
mieszkań.
mieszkają.
mieszkań.
Nie na podwórko, tylko do mieszkań.
Do mieszkań.
Pani prezydent, jak ma pani odwagę spojrzeć tym ludziom w oczy, to zapraszamy na Łagiewnicką osiem.
Bardzo prosimy. Bardzo zapraszamy.
Trzecie piętro, mieszkanie dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć.
Drzwi otwarte.
Hodowla grzybów.
A teraz jedna z lokatorek, która wcześniej opowiadała nam o tym, co się dzieje w mieszkaniach, zaprasza nas do toalety. Kamienica przy Łagiewnickiej osiem to nie tylko rozpadający się budynek. To miejsce z historią. Przed laty znajdowało się na terenie łódzkiego getta. Mieszkała tu Chawa Rosenfarb, wybitna pisarka i poetka, która opisywała piekło wojny i życie żydowskiej społeczności Łodzi. Dziś, kilkadziesiąt lat później, kamienica wciąż zamieszkana jest przez ludzi. Osoby starsze i rodziny z dziećmi, choć zgodnie z dokumentami nie powinni już tam mieszkać od dawna.
Grzyb, pękające ściany, sypiące się cegły i wszechobecna wilgoć to codzienność tych, którzy nie mają dokąd pójść. Miasto, właściciel budynku milczy. Choć ostatnie pytanie, jakie do nich kierujemy, jest proste. Kto odpowiada za ten stan rzeczy i co musi się stać, by ktoś w końcu zareagował?